Sets to sticks. Helena przycisnęła zaciśniętą pięść do ust, tłumiąc słuch, który grozi wymknięciem się, wpatrując się w wyblakłe zdjęcie między drżącymi palcami. Dziesięć lat. Dziesięć lat. Odkąd Daniel i Karolina po prostu zniknęli we mgle gęstej, jak mleko na granicy między Meksykiem a Stanami Zjednoczonymi, zabierając ze sobą nie tylko swoje życie, ale i dziecko, które Karolina nosiła pod sercem, swoje pierwsze wnuczę, którego nigdy nie poznała. W biurze prywatnego detektywa unosił się zapach zimnej kawy i nagromadzonej rozpaczy. Pożółkłe dokumenty pokrywały każdą dostępną powierzchnię, ale Helena potrafiła skupić wzrok tylko na nowych dowodach, które przedłożyła jej Sara Mendes. Ziarnista polaroidowa fotografia kobiety trzymającej małe dziecko, oboje stoją przed opuszczoną stacją benzynową pośrodku pustyni Arizony. Jesteś pewna, że to ona, wyszeptała Helena chropowatym od lat płaczu głosem. Kobieta na zdjęciu miała ciemniejsze, dłuższe włosy i bliznę przecinającą lewy policzek, ale oczy, te głębokie brązowe oczy, nieomylnie należały do Karoliny. Sara poprawiła okulary i poważnie skinęła głową. Sto procent pewności nie jest możliwe, ale dziewięćdziesiąt procent tak. Zdjęcie zrobił kierowca ciężarówki, który zatrzymał się na stacji, by odpocząć trzy miesiące temu. Powiedział, że kobieta i dziecko wyglądali na przerażonych, jakby uciekali przed czymś. Helena poczuła, jak świat wiruje jej przed oczami. Jeśli Karolina żyła, gdzie był Daniel? I dlaczego nigdy nie nawiązali kontaktu? Opuszczona stacja na zdjęciu przypominała coś z koszmaru, wybite szyby, zardzewiałe dystrybutory i wyblakły szyld ledwo czytelny na tle rozległej, spalonej słońcem pustyni. Muszę tam pojechać, oznajmiła Helena, wstając z popękanej skórzanej kanapy. Pani Rodriguez, to nie jest dobry pomysł. Pustynia jest niebezpieczna, a jeśli za ich zniknięciem stoi coś naprawdę złowrogiego, ale Helena już nie słuchała. Po raz pierwszy od dekady miała prawdziwy trop. Szansę, by odnaleźć swoją córkę i poznać wnuka. Nic na świecie jej nie powstrzymało. Dwa tygodnie później Helena wiodła Toyotę Corollę bocznymi drogami Arizony. Mapa narysowana odręcznie przez Sarę na siedzeniu pasażera, a serce biło jej jak bębny wojenne. Gorąc pustyni przenikał wadliwą klimatyzację, sprawiając, że pot spływał jej po plecach, gdy bezkresny krajobraz rozciągał się we wszystkich kierunkach. Stacja zjawiała się niczym miraż zmieniony przez upał, dokładnie tak jak na zdjęciu. Helena zaparkowała obok zardzewiałych dystrybutorów i wysiadła, natychmiast oszołomiona przytłaczającą ciszą pustyni. Tylko wiatr szumiał przez zwaliska, a w oddali brzęk korodującego metalu przerywał absolutną bezruch. Sklepik stacji był zamknięty, ale jedno z bocznych okien miało dziurę wystarczająco dużą, by się przez nią przecisnąć. Wewnątrz powietrze pachniało starym kurcem i czymś jeszcze, mdło słodkim zapachem, który burzył żołądek. Puste półki wypełniały ściany, pokryte warstwami piasku, który wsypał się przez lata. Wtedy Helena zobaczyła to małego, żółtego, pluszowego misia znoszonego, ale rozpoznawalnego, w połowie zasypanego pod gruzami w najciemniejszym kącie sklepu. Podniosła go drżącymi rękami, a fala wspomnień uderzyła w nią jak cios w brzuch. Karolina nosiła tego misia przez całą ciążę, mówiąc, że będzie to pierwsza zabawka dziecka. Karolino, krzyknęła Helena, głos echo niosło po pustych korytarzach. Karolino, jesteś tu. Odpowiedziała tylko cisza, ale Helena przysięgała, że usłyszała coś jeszcze, słaby pomruk, niemal nieuchwytny, dochodzący z miejsca pod popękanym betonowym posadzką. Poszła za dźwiękiem do włazu częściowo ukrytego za główną ladą. Ręce jej drżały, gdy podniosła ciężką metalową pokrywę, odsłaniając drewniane schody prowadzące w głąb absolutnej ciemności. Słodki zapach nasilił się, teraz zmieszany z czymś przypominającym kadzidło i palące się świece. Helena ostrożnie zeszła w dół, każdy stopień skrzypiał pod jej ciężarem. Snop światła z telefonu przeciął ciemność, ukazując podziemną przestrzeń, która nie powinna istnieć pod opuszczoną stacją benzynową. Surowe kamienne ściany otaczały ręcznie wyrzeźbiony tunel, a w skale wyryte były dziwne symbole, koncentryczne koła, ośmiokątne gwiazdy i coś, co poruszyło w jej pamięci odległe, niepokojące wspomnienie. Tunel otwierał się na większe pomieszczenie, oświetlone dziesiątkami świec migoczących w niszach wyrytych w ścianach. Helena zamarła, gdy zobaczyła fotografię setki ujęć par oczekujących dziecka. Daniel i Karolina byli tam, uśmiechali się na zdjęciu, które rozpoznała jako zrobione zaledwie kilka dni przed ich zniknięciem. Ale były też inne twarze, dziesięciolecia różnych par, wszystkie z tą samą promienną nadzieją w oczach. Przyszłaś, powiedział głos za jej plecami. Helena odwróciła się gwałtownie, prawie przewracając jedną z świec. Z cieni wyłoniła się kobieta, Karolina, lecz nie ta, którą pamiętała. Ta wersja jej córki była zbyt chuda, z pustymi oczami i tą straszną blizną na twarzy. Miała na sobie prostą białą suknię, wyglądała, jakby była prana sto razy, a ręce lekko drżały, gdy trzymała na piersi dziewięcioletnie dziecko. O mój Boże, Karolino! Wybiegła Helena w stronę córki, ale Karolina cofnęła się, chroniąc dziecko. Nie powinnaś tu przychodzić, mamo, wyszeptała Karolina. Słowa ważyły więcej niż smutek, zbyt ciężki dla kogoś tak młodego. On wiedział, że przyjdziesz, on zawsze wie. Kto? Kto zawsze wie? Karolino, gdzie jest Daniel, co się z tobą stało? Domagała się odpowiedzi Helena. Karolina spojrzała na dziecko w ramionach, chłopca z ciemnymi włosami i oczami dokładnie jak Daniel. Helena poczuła mieszaninę miłości i przerażenia. To był jej wnuk. W końcu go spotkała, ale okoliczności sprawiały, że każda komórka jej ciała krzyczała, by uciekać. Daniel, zaczęła Karolina, po czym zamilkła, zagryzając wargę, aż zaczęła krwawić. Daniel był wybrany w trzeci cięższy po narodzinach Mikołaja. Tak to tu działa, rodzice pełnią swoje zadanie, potem, potem odpoczywają na zawsze. Kolana Heleny ugięły się. Co masz na myśli? Karolino, czym jest to miejsce? Sanktuarium, rozległ się nowy, głęboki, hipnotycznie spokojny głos. Święte miejsce, gdzie nowe życie jest pielęgnowane i chronione przed skorumpowanym światem na powierzchni. Mężczyzna wyszedł z przeciwległego tunelu, wysoki, w średnim wieku, z siwymi włosami związanymi w kucyk i przenikliwym niebieskim spojrzeniem, jakby patrzył prosto w duszę. Nosił proste ubranie, ale jego obecność sprawiała, że powietrze wokół gęstniało. Jestem pastor Eliasz, powiedział, podchodząc spokojnym krokiem. Karolina wiele mi mówiła o tobie, Heleno. Jesteś silną kobietą, ocalałą. Dokładnie taką osobą, jakiej potrzebuje nasza wspólnota. Gdzie jest mój zięć? Zapytała Helena, próbując opanować drżący głos. Pastor Eliasz uśmiechnął się, lecz uśmiech ten był pozbawiony ciepła. Daniel spełnił swoją rolę, tak jak wszyscy mężczyźni, którzy do nas przychodzą. Świat na powierzchni jest brutalny, skorumpowany. Pod ziemią chronimy matki i ich dzieci. Ofiarujemy pokój, bezpieczeństwo, sens.
Helena rozejrzała się po komnacie z nową świadomością. Zauważyła tunele odchodzące od głównego pokoju i słyszała odległe głosy. Kobiety śpiewały cicho, dzieci bawiły się. Ile osób mieszkało w tym podziemnym labiryncie? To sekta, wyszeptała z trwogą Helena. Jesteśmy rodziną, poprawił ją pastor Eliasz łagodnie. Wybraną wspólnotą zjednoczoną przez święty obowiązek ochrony niewinnego życia. Karolina zrozumiała to, gdy przybyła, stała się jedną z naszych najoddanych córek. Helena szukała w oczach Karoliny śladu niezależnej kobiety, którą wychowała, ale oczy córki były puste, lśniące rezygnacją, która zamroziła krew Heleny. Karolino, posłuchaj mnie, powiedziała matka pilnie. Nie musisz tu zostać. Możemy odejść, zabrać Mikołaja i zacząć nowe życie, z dala od tego miejsca. Na powierzchni nie ma niczego dla nas, odpowiedziała Karolina mechanicznie, jakby odmawiała wyuczone kwestie. Pastor Eliasz nas uratował, dał nam sens. Mikołaj jest tu bezpieczny, chroniony przed pokusami i przemocą świata zewnętrznego. Helena poczuła łzę spływającą po policzku. Jej córka została całkowicie złamana, przekształcona na potrzeby tego człowieka. Ale w oczach Mikołaja, iskrze ciekawości, może nawet rozpoznania, dostrzegła błysk nadziei. A teraz jesteś tutaj, kontynuował pastor Eliasz, zbliżając się. To nie przypadek, Heleno, to przeznaczenie. Bóg przyprowadził cię do nas, by domknąć krąg. Karolina potrzebuje matki, Mikołaj potrzebuje babci, a my mamy wiele do przekazania tobie. Jeśli śledzisz tę opowieść i czujesz, jak serce bije ci szybciej przy każdym przerażającym odkryciu, rozumiesz siłę narracji, które trzymają nas w napięciu do ostatniego słowa. Dokładnie to oferuję na moim kanale, historie zgłębiające mroczne zakątki ludzkiego doświadczenia, odsłaniające niewygodne prawdy przez intensywną, emocjonalnie bogatą fikcję. Jeśli chcesz kontynuować tę podróż, zasubskrybuj teraz i wciśnij dzwoneczek, bo czeka na ciebie wiele kolejnych mrocznych tajemnic i zapierających dech w piersiach zwrotów akcji. Nie przegap następnej historii, może być jeszcze bardziej niepokojąca niż ta. Helena wiedziała, że jej życie jest w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Sposób, w jaki mówił pastor Eliasz, jak Karolina wydawała się całkowicie ujarzmiona, fakt, że Daniel po prostu zniknął, wszystko wskazywało na sytuację, z której mogła nie uciec. Ale nie przebyła dziesięciu lat rozpaczy, by poddać się przy pierwszej przeszkodzie. Czy mogę zobaczyć więcej tego miejsca? Zapytała, wymuszając uśmiech. Jeśli mam rozważyć zostanie, muszę zrozumieć, jak tu żyjecie. Pastor Eliasz wyglądał na zadowolonego. Oczywiście. Karolina pokaże ci nasze ogrody hydroponiczne, sale lekcyjne dla dzieci, dormitoria, gdzie nasze rodziny odpoczywają w pokoju. Będziesz pod wrażeniem tego, co tu zbudowaliśmy. Przez następne dwie godziny Helena była oprowadzana po podziemnym kompleksie większym, niż sobie to wyobrażała. Przez dziesięciolecia wykuty w skale, z tunelami sięgającymi mil pod pustynią. Mieszkało tam co najmniej pięćdziesiąt osób, głównie kobiety z małymi dziećmi, niektóre w ciąży, inne nastolatki ewidentnie urodzone w kompleksie. Wszyscy wyglądali na zadbanych fizycznie, ale w ich oczach było coś, co przypominało dokumenty o obozach koncentracyjnych. Pusta rezygnacja, jakby zabrano im duszę, zostawiając jedynie posłuszne muszle. Gdzie są wszyscy ojcowie? Zapytała Helena, obserwując grupę bawiących się dzieci. Niektórzy wciąż z nami są, odpowiedziała Karolina wymijająco, inni znaleźli swój pokój. Helena zauważyła kilku mężczyzn w kompleksie, ale byli albo zbyt młodzi, albo zbyt starzy, żaden w wieku produkcyjnym. Implikacja była jasna i przerażająca. Podczas wspólnej kolacji Helena obserwowała dynamikę grupy. Pastor Eliasz siedział na podwyższonym krześle, obsługiwany jako pierwszy przez kobiety poruszające się jak automaty. Dzieci zwracały się do niego ojcze, bez względu na biologiczne matki. Rozmowy ograniczały się do zatwierdzonych tematów, wzrostu roślin, edukacji dzieci, cytatów z wypaczonej wersji Biblii, którą pastor Eliasz najwyraźniej przepisał. Po posiłku pokazano Helenie małe, ale czyste dormitorium. Możesz tu odpocząć tej nocy, powiedziała Karolina. Jutro zaczniemy twoją integrację z naszą rodziną. Helena czekała, aż upewni się, że wszyscy śpią, zanim zaczęła eksplorację. Zauważyła, że pewne obszary kompleksu są zablokowane, a jej ciekawość dotycząca losu Daniela i wszystkich brakujących mężczyzn rosła. Niezauważalnie poruszała się mrocznymi korytarzami, podążając za jednym z odgałęzień prowadzących z dala od kwater mieszkalnych. Powietrze tutaj było inne, chłodniejsze, z zapachem, który wywracał jej żołądek. To ten sam mdłosłodki zapach z opuszczonej stacji, ale teraz silniejszy, Helena dotarła do ciężkiej metalowej drzwi z kilkoma zamkami. Udało jej się je powoli otworzyć, a widok przywitał ją jak cios w żołądek. Była to improwizowana kostnica. Na kamiennych półkach spoczywały zmumifikowane ciała, ubrane w proste białe stroje, z rękami skrzyżowanymi na piersiach. Helena rozpoznała Daniela od razu, nawet po dziesięciu latach, z wyschniętą skórą naciągniętą na kości, wiedziała, że to on. Zwróciła się w kąt kostnicy i wymiotowała gwałtownie. Ciało odrzuca rzeczywistość. Daniel nie żył, umarł lata temu i wiedziała, jakie będzie jej własne przeznaczenie, jeśli zostanie tu zbyt długo. Biegła z powrotem do dormitorium, próbując ochłonąć. Musiała wydostać Mikołaja i Karolinę, ale jak to zrobić, żeby nie wzbudzić podejrzeń pastora Eliasza i jego wyznawców? A Karolina, czy da się przebić przez psychologiczne zniewolenie, którego doznała? Następnego ranka Helena obudziła się przy akompaniamencie śpiewu z głównej sali. To była jakaś ceremonia. Wszystkie kobiety i dzieci zgromadziły się w kole wokół pastora Eliasza. Trzymał w ramionach nowonarodzone dziecko, obok na prycie leżała młoda matka, najwyżej siedemnastoletnia, zmęczona, ewidentnie właśnie po porodzie. Dziś świętujemy nowe życie, ogłosił pastor Eliasz. Głos jego niósł się echem po kamiennych ścianach. Markus przyszedł na świat, czysty i nienaruszony. Jego matka Sara spełniła swoje święte zadanie. Helena patrzyła w przerażeniu, gdy zrozumiała, że nigdzie nie ma ojca dziecka. Młoda Sara patrzyła na pastora Eliasza z tym samym pustym spojrzeniem, które dostrzegła w Karolinie i innych kobietach. Heleno, nagle zawołał pastor Eliasz, podejdź, czas, byś naprawdę zrozumiała naszą misję. Niechętnie Helena podeszła, każdy krok przybliżał ją do własnej zguby. Pastor Eliasz podał jej dziecko, a Helena nie miała wyjścia, musiała je wziąć. Dziecko było piękne, szerokie niebieskie oczy patrzyły szeroko, a mała piąstka zaciśnięta przy policzku. Życie jest święte, kontynuował pastor Eliasz, ale świat na powierzchni je korumpuje. Tu chronimy niewinność, karmimy nowe pokolenia, które nigdy nie zaznają przemocy chciwości żądzy, która zainfekowała ludzkość. To ofiara, którą składamy z radością. Wtedy Helena zrozumiała prawdziwy koszmar. Nie chodziło tylko o to, że mężczyźni umierali po spłodzeniu dziecka. Dzieci nigdy nie opuszczały kompleksu, były hodowane jak żywy inwentarz, skazane na powtarzanie cyklu. Dziewczynki stawały się matkami, chłopcy hodowanymi, aż do odrzucenia i tak dalej, pokolenie po pokoleniu. Potrzebuję świeżego powietrza, nagle powiedziała Helena, zwracając dziecko pastorowi Eliaszowi. To miejsce jest klaustrofobiczne. Pastor Eliasz przyjął to ze zrozumieniem. Oczywiście, Karolina odprowadzi cię z powrotem na stację, ale nie oddalaj się. Pustynia jest zdradliwa dla tych, którzy jej nie znają. Helena wspięła się przez właz z Karoliną i Mikołajem za sobą. Światło słoneczne pustyni oślepiło ją po godzinach spędzonych pod ziemią, ale nigdy nie była tak wdzięczna, że poczuła prawdziwe ciepło na skórze. Karolino, powiedziała gorączkowo, gdy znalazły się na powierzchni, musimy porozmawiać, naprawdę porozmawiać. Karolina rozglądała się nerwowo, jakby obawiała się, że pastor Eliasz ich podsłuchuje. Mamo, ty nie rozumiesz, to miejsce uratowało nas, byliśmy zagubieni, głodni, bez środków. Pastor Eliasz nas przyjął, dał nam sens. Karolino, on zabił Daniela, powiedziała Helena spokojnie. Widziałam jego ciało, zabija każdego mężczyznę po tym, jak zostanie ojcem. Karolina gwałtownie pokręciła głową. Nie, nie jesteś w błędzie. Daniel, Daniel odszedł. Nie potrafił znieść odpowiedzialności. Pastor Eliasz powiedział, że wielu mężczyzn tak robi. Helena zobaczyła, jak głęboka jest kondycjonowanie psychologiczne. Karolina uwierzyła, że Daniel ją porzucił, a nie został zamordowany. Prawda była po prostu niezgodna z rzeczywistością, którą była zmuszona zaakceptować, by przetrwać. Mikołaju, Helena uklękła przy chłopcu, czy pamiętasz tatę? Mikołaj spojrzał na Karolinę przed odpowiedzią. Tata odszedł, gdy byłem mały. Mamo powiedziała, że mnie nie kochał na tyle, by zostać. Serce Heleny pękło. Ten chłopiec został pozbawiony nie tylko ojca, ale i prawdy o tym, co się z nim stało. Co gorsza, nauczono go, że jego własny ojciec go odrzucił. Mikołaju, co byś powiedział, gdybym ci powiedziała, że twój tata bardzo cię kochał, że umarł, próbując was chronić? Oczy Mikołaja rozszerzyły się, a Helena dostrzegła w nich walkę między zagubieniem a tęsknotą. Karolina szybko przyciągnęła go do siebie. Przestań, mamo, my go mylimy, mamy tu dobre życie, jesteśmy chronieni, zaopiekowani. Mikołaj ma edukację, inne dzieci do zabawy, a co się z nim stanie, gdy skończy piętnaście lat? Naciskała Helena. Co wtedy z nim zrobisz?
Karolina zamilkła, ale w oczach pojawił się na moment strach, zanim szybko go stłumiła. Pastor Eliasz zdecyduje, co będzie dla niego najlepsze, odpowiedziała w końcu. Helena wiedziała, że czas ucieka, ktokolwiek mógł przyjść o każdej chwili, by ich skontrolować. Musiała podjąć decyzję, która zmieni wszystko, i to natychmiast. Karolino, moja córko, kocham cię bardziej niż własne życie, powiedziała, biorąc córkę za ręce, dlatego zrobię coś, czego teraz nienawidzisz, ale kiedyś mi za to podziękujesz. Helena wzięła Mikołaja na ręce i wybiegła do samochodu. Karolina krzyczała za nimi, ale Helena była szybsza i miała przewagę zaskoczenia. Rzuciła Mikołaja na tylną kanapę i odpaliła silnik, kopiąc tumany kurzu, gdy pędziła w stronę opuszczonej stacji. W lusterku wstecznym zobaczyła Karolinę biegnącą za samochodem. Jej krzyk został pochłonięty przez wiatr pustyni. Mikołaj szlochał z tyłu, zdezorientowany i przerażony. Helena próbowała go uspokoić, ale jej własne serce zdawało się rozrywać na kawałki. Uciekała, zostawiając za sobą córkę, porzuciła Karolinę w rękach potwora, ale Mikołaj, Mikołaj miał szansę na prawdziwe życie. Dokąd jedziemy, babciu? Zapytał chłopiec przez łzy. Do domu, kochanie, odpowiedziała Helena, choć nie była pewna, gdzie znajduje się ten dom. Jedziemy do domu. Jechały godzinami, zatrzymując się tylko po paliwo i wodę. Za każdym razem, gdy się zatrzymywała, rozglądała się, czy nie widać śladów pościgu. Pastor Eliasz twierdził, że zawsze dopadają tych, którzy próbują uciec. Helena mu wierzyła. W pierwszym miasteczku poszła prosto na komisariat policji, ale gdy próbowała wyjaśnić o podziemnym kompleksie, zmumifikowanych ciałach, religijnej sekcie, funkcjonariusz patrzył na nią jak na wariatkę. Proszę pani, ta stacja była już kilkukrotnie badana, nie ma tam nic poza ruinami i na pewno nie ma podziemnego kompleksu. Helena błagała, groziła, proponowała, żeby funkcjonariusze pojechali tam razem z nią, ale to było bezużyteczne. Bez fizycznych dowodów ani świadków jej historia brzmiała jak fantazja rozpaczonej kobiety, a Mikołaj, zbyt przerażony, by mówić spójnie, nie potrafił potwierdzić jej zeznań. Przez kolejne miesiące Helena robiła wszystko, zatrudniała prywatnych detektywów, kontaktowała się z agencjami federalnymi, dziennikarzami śledczymi, jednak za każdym razem, gdy ktoś odwiedzał opuszczoną stację, znajdował jedynie pusty budynek na pustyni, jakby podziemny kompleks nigdy nie istniał. Helena zaczęła wątpić we własny rozum, czy to wszystko nie było halucynacją spowodowaną dziesięcioletnim cierpieniem, ale potem spojrzała na Mikołaja, swoje realne, namacalne wnucze, i wiedziała, że część tego,
co przeżyła, musiała być prawdziwa. Mikołaj powoli przystosowywał się do życia na powierzchni, choć blizny psychiczne były głębokie. Miał koszmary o ciemnych tunelach i mężczyznach w białych szatach, bał się małych, zamkniętych przestrzeni i przez miesiące odmawiał mówienia o swoim poprzednim życiu. Helena zapisała go do szkoły, zabrała do terapeutów, starała się oddać mu dzieciństwo skradzione przez sekciarzy. Stopniowo, bardzo powoli, Mikołaj zaczął rozkwitać. Był bystry i ciekawy świata, chętny poznawać to, czego wcześniej się obawiał, ale Helena nigdy nie przestała szukać Karoliny. Wracała na opuszczoną stację dziesiątki razy przez kolejne lata, zawsze znajdując tylko porzucone ruiny, jakby kompleks istniał tylko przez chwilę, poza blaknącym pluszowym misiem, który nadal trzymała, wypłowiałym i zniszczonym, ale niewątpliwie realnym. Dziesięć lat po uratowaniu Mikołaja, Helena siedziała na werandzie, obserwując wnuka, teraz dziewiętnastoletniego studenta inżynierii, pracującego w ogrodzie, wyrosły na silnego i inteligentnego młodzieńca, którego naturalna ciekawość wreszcie mogła rozkwitnąć. Babciu, zawołał Mikołaj, zbliżając się z rękami ubrudzonymi ziemią. Znalazłem to zakopane przy ruszach. Podał jej małe, metalowe pudełko, skorodowane przez czas, ale nadal szczelne. Helena otworzyła je drżącymi palcami i znalazła w środku serię fotografii i złożony list. Na zdjęciach była Karolina, jej Karolina, nie ta złamana, którą znalazła pod ziemią. Karolina uśmiechnięta, Karolina w ciąży, Karolina z Danielem w szczęśliwszych dniach. A list, list był napisany charakterem córki, którego nie da się pomylić. Mamo, jeśli to czytasz, oznacza to, że udało ci się uciec z Mikołajem. Zawsze wiedziałam, że przyjdziesz, zawsze wierzyłam, że dokonasz właściwego wyboru, nawet jeśli oznaczałoby to zostawienie mnie. Kompleks jest realny, ale oni mają sposoby, by go ukryć, technologię, której byś nie zrozumiała, ale ocaliłaś mojego syna i to jest najważniejsze. Mikołaj ma teraz szansę, której ja nigdy nie miałam po po Danielem. Kochaj go za nas obie, opowiadaj mu o jego ojcu, o tym, kim byliśmy, zanim to miejsce nas znalazło, a jeśli pewnego dnia uda ci się ujawnić prawdę o tym miejscu, zrób to, ale najpierw chroń Mikołaja, zawsze chroń Mikołaja, z całą moją miłością i przebaczeniem. Karolina. Helena płakała po raz pierwszy od lat, ale nie z rozpaczy, z mieszanki straty, miłości i akceptacji. Karolina dokonała wyboru, by poświęcić własną wolność, by ocalić wnuka. To było macierzyńskie poświęcenie tak głębokie, że rozrywało serce Heleny. To było od mamy, zapytał Mikołaj cicho, siadając obok babci. Helena skinęła głową, chwilę nie mogąc znaleźć słów.
W końcu głos jej zadrżał, gdy zaczęła Wnukowi o rodzicach, nie tych z wypaczonej rzeczywistości kompleksu, lecz prawdziwych. Jak Daniel i Karolina się poznali, jak się kochali, jak marzyli o wspólnej przyszłości. Gdy skończyła, Mikołaj płakał razem z nią. Ona mnie uratowała, wyszeptał. Nawet po tym, co jej zrobili, wciąż mnie ocaliła. Helena przytuliła go mocno. Obydwie cię ocaliłyśmy, poprawiła. Teraz masz życie, na które zasługujesz. Gdy słońce zachodziło nad ogrodem, który razem pielęgnowały, Helena poczuła spokój. Karolina była zagubiona, może na zawsze. Daniel od dawna nie żył, ale Mikołaj żył, był wolny i dorastał na człowieka, z którego rodzice byliby dumni, a żółty pluszowy miś na honorowym miejscu na półce przypominał milcząco, że nawet w najciemniejszych miejscach miłość potrafi przetrwać.